Hej, cześć, siemano, z tej strony ja Tofirex, a dzisiaj sobie zagramy w kompletnie coś innego niż zawsze, w końcu jakiś survival i przed wami gra, jaką jest Subnautica, a więc tak, zaczynajmy naszą przygodę, odpalamy sobie tryb przetrwania i zaraz będzie fajna cutscenka, sobie zobaczycie takie wprowadzenie do fabuły, a ja na chwilkę zniknę.
Attention. Hull failure imminent. All personnel abandon ship. Launch in 3, 2, 1.
I łokie to! <laughs> Okej, teraz niech się już odpali. Ładnie zaczynamy od pożaru i od ewakuacji z Aurory, czyli z głównego statku. Na o dziwo planetę, która jest pokryta cała wodą. To jest tak fajny survival, z tak fajnym pomysłem, tak się już nie mogę doczekać dwójki. Bo ja już też, nie będę kłamał, no grałem w tą grę. Jedna z moich właśnie ulubionych gierek, stąd właśnie pomysł na serię, bo uwielbiam tą grę. Niech się wszystko ładnie odpali.
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world.
No tutaj właśnie macie napisy, jak kogoś ciekawi, żeby tak się fajnie wprowadzić w to.
Please refer to the databank for detailed survival advice.
Ja akurat już wiem co i jak, to ja już sobie
Good luck.
od razu polecę z tym. Dobra, tu wszystko mamy zgaszone, teraz musimy sobie surowce pozbierać, bo to jest jedna z ważniejszych rzeczy. Różne tytany, miedzi. O, to nam się przyda na start i idealnie, bo to złom jest.
Aurora suffered vital hull failure. Cause unknown.
O, zaraz wam pokażę, jakie tu są widoki na górze.
Zero human life signs detected.
Wszędzie morze, nic nie ma oprócz tego naszego wielkiego statku, jaką jest Aurora. Wygląda to nieziemsko. A zobaczycie, jak jest nawet w środku, bo tu jest później misja, żeby tam wejść. Znaczy misja, nie misja, no tam są potrzebne rzeczy. Trochę kwarcu, zawsze fajnie wziąć. Tu jest fajna rybka, bo ona daje wodę.
Alien life forms may have unexpected applications.
<clears throat> A, no i liczę, że wybaczycie właśnie tą przerwę, co była w odcinkach, no ale jeżeli ktoś nie widział posta, no to miałem akurat zabieg na nos, na wycinanie naczyniaka, więc no niestety przez jakiś czas nie mogłem nawet nagrywać, też się przygotowywałem do tego.
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
Więc no, niestety taka sytuacja była, ale już udało mi się wyjąć cały ten, jak to się nazywa, taki bandaż, co mi tam założyli, takiego, nie wiem jak to nazwę, taki żelek był dziwny, no ale przez to to mój dźwięk, jakbyście mnie usłyszeli, to dosłownie nie, no była masakra, wiadomo jak to człowiek z jedną dziurką tylko sprawną to jak brzmiał. A więc tak, na razie to nie przedłużajmy dalej, się skupmy na tym, co się właśnie teraz tutaj dzieje dookoła. Fajnie jakbym sobie znalazł jakąś jaskinię, <clears throat> bo tam są takie fajne bryły do rozbijania. I w nich są różne rzeczy, nie tylko tytan, tylko jakieś różne miedzie.
Oxygen.
Oj. Tak, tu będziemy musieli stale patrzeć na tlen do momentu, aż nie zamontujemy sobie butli z tlenem. A teraz właśnie jesteśmy na poszukiwaniu surowców. Żeby sobie już w końcu jakiś podstawowy ekwipunek też zrobić. O, jest. Widzicie? Mało tak się odbija, ale widać.
Copper is an essential component of all powered equipment.
O, mamy miedź. To jest bardzo fajne, bo to nam pomoże stworzyć lepsze przedmioty, takie bardziej zaawansowane.
Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible.
Bo chyba nożyk to tam wystarczy w ogóle tytan i tyle. Dobra, kolego, to jest taki gaziarz, on takie kulki rzuca. I on truje, więc do niego bym wolał nie podchodzić, a nawet nie mam w sumie po co do niego podchodzić, bo on chyba nic nie daje. Chociaż wiem, że te kulki można zbierać, ale na starcie to nie ma znaczenia akurat. A więc sobie teraz tutaj zobaczymy. O, mamy te lepsze takie. Piaskowiec daje właśnie fajne, fajne rzeczy, bo on może rzucić nam diament,
Detecting sulfur deposits in the local cave systems.
lit i właśnie złoto, z tego co pamiętam, i tytan. No, tytan akurat 3.
Sulfur is an essential component of the repair tool.
O, nie, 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 nie. Tamto co wyskoczyło, to jest taka ryba, która robi kamikadze, nami się wysadza sama, żeby się nas pozbyć i chronić swojego gniazda. Ale jak już wybuchnie, to mamy z niej zasoby. Więc warto.
Oxygen.
<clears throat> I też trzeba ją wymijać. Nie ucieknie się samymi płetwami przed nią tak od ręki. Grzybków sobie weźmy tak na dwie baterie, bo to są grzybki siarkowe i z nich sobie można bateryjki robić. Przydadzą nam się do takich bardziej zaawansowanych sprzętów, jak latarki, skanery i inne, ale to sobie już zobaczycie w trakcie, jak już wrócimy na bazę. No liczę, że kurczę, ta jedna miedź. Mało troszkę. No dobra, dam radę. Gdzie jest nasza kapsuła? Czy ja jej nie mam? A jest tam. Myślałem, że jej nie mam oznaczonej. <clears throat> To jest jedyna rzecz, która musi być stale oznaczona, bo to jest taki nasz punkt <clears throat> wypadowy, z którego pi razy oko wiemy, gdzie płynąć, co jak robić. Tytan, a i liczyłem na miedź. No dużo sobie tytanu możemy właśnie z tych złomów znaleźć, więc to jest taki <clears throat> mało na razie potrzebny, bo później to będzie tego potrzebna taka masa. No wiadomo, jak w każdym survivalu. Najpierw tych podstawowych rzeczy nie potrzebujemy, a później to już masowo. <clears throat> Kurczę, troszkę dalej to gardło, taką dziwną grypę mam.
A to nie ma znaczenia. Dobra, lecimy sobie tutaj. Przeróbmy sobie od razu ten złom na tytan. O, widzicie? Mamy energię, też nie możemy tak non-topper używać tego, bo on się musi naładować solarnie. Nasza kapsuła, żeby tworzyć więcej rzeczy, ale na razie nam powinno starczyć na spokojnie. Dobra, przeróbmy sobie coś, jakieś jedzonko na pewno zróbmy i wodę, żeby nasza postać nie głodowała. No i też sobie zwolnimy trochę miejsca w ekwipunku. Przeróbmy w ogóle wszystkie już na wodę, bo to nam się przyda akurat, a też miejsce się zwolni. Dobra, zjedzmy sobie tego bumeranga, przepijmy to wodą i zobaczmy, co możemy stworzyć. Podstawowa butla. O, świetnie, świetnie. Będziemy mogli się mniej wynurzać, więcej czasu na explore. Tu flary, bateria, Myślę, co sobie zrobić tutaj.
New blueprint acquired.
Pierwszy chyba ten skaner by był spoko. Zróbmy sobie baterię. I chyba to tyle było, tak.
New blueprint acquired.
To możemy sobie skanować całe otoczenie. Daje to nam różne informacje.
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvage technology and to record alien biological data.
Siebie też możemy skanować. Później się przekonacie, po co jest ta opcja. A teraz tak, płetwy to jest guma. To też by się nam przydało, żeby szybciej tu pływać. Tu też jest potrzebna guma. I na pewno więcej miedzi. Dobra, na razie lecimy sobie. Pozbieramy. Coś bym sobie poskanował, żebyście mogli zobaczyć, jak to fajnie wygląda. O, takiego bumeranga, wtedy trzeba w niego wycelować. O, i on się tak świeci i mamy teraz zapis i różne informacje o nim. Chwilowo to tak... To jest dla takich osób, co lubią się mocno wczuć i tak wyczytać, co tam, to jaka ryba, jakie tam ma swoje biologiczne właściwości, ale... A, nie złapię! O nie! Nie! <laughs> Wypuściłem rybę z rąk! Nie! Chodź, wracaj. Kurde. Wybiegany obiad. Dobra, lecimy sobie tutaj po te kulki, bo one nam dadzą ten silikon, co jest potrzebny do kilku rzeczy. A chwilowo i tak nie mamy nic lepszego, tak samo miedź by nam się bardzo przydała. O, zeskanujmy sobie to, żeby mieć informację. Tak samo te pnącza. Dobra, mamy. Teraz możemy to na szczęście zebrać ręką, weźmy 4, więcej to uważam, że nie trzeba. A jakby miedź znaleźli, to by nam się teraz przydało, jak nigdy.
Oxygen.
No. Czy ja w ogóle założyłem tą butlę, czy mam ją tylko w ekwipunku? Zaraz się przekonamy.
Life on this planet grows in unusually frequent and diverse ecological biomes.
Na szczęście nasza postać jest zajebista i może sobie zakładać takie rzeczy nawet na wodzie.
Further study recommended.
Dobra. O, mamy. Oby mieć, oby mieć.
A, to też możemy zeskanować i jeżeli mamy jakiś przedmiot w ręce, o wiele przyspieszy nam to wydobycie. O, jedno takie uderzenie i mamy od razu dostęp. Dobra, tej ryby na razie skanuję bez płetwy, to trochę bez sensu, bo ona jest szybsza od nas. A nie, myślałem, że to jest też ten łupek. Nie, ten wapniowy. Łupek to jest dopiero później tam. To sobie też zeskanujmy. Gzipki se zeskanujmy. Tak samo to wiejoziele. Wizjoziele, o sorry. Tak z pamięci sobie strzeliłem tą nazwę. No i tak w miarę dobrze zapamiętałem przez przypadek. Dobra, o, tu są jakieś tunele, to tutaj może tą miedź znajdziemy w większych ilościach. Więc sobie nabierzmy tlenu. I rura. Żeby nie marnować czasu, no bo tutaj właśnie ten Explorer jest chwilowo czasowy, póki nie mamy takich pojazdów, bo już w pojazdach sobie będziemy mogli oddychać i nam to nie będzie przeszkadzało. Od razu sobie to rozbijmy. Nie wiem, czy się szybciej pływa z pustymi rękami, czy nie. Nigdy jakiejś różnicy dziwnej nie odczuwałem dużej. Może jakieś tylko małe. Aha, no to fajnie, tu nic za bardzo nie było. Tu są te gaziaki. Gazonaty jakoś tak się zwały. A na razie nie ma po co podchodzić i ryzykować. Parc, o tak, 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 jak najbardziej. O, no tu na pewno będziecie mieli jasno. Ale chwilowo latarki nie mam, niestety. A musimy mieć itemki na to, oj.
30 seconds.
Dobra, od razu dzida do góry. Zabierzmy sobie, uuu, ekwipunek pełny. Lipa. Lipa, lipa, chyba że się wodę napijemy. No i przez to, patrzcie, pokażę wam fajną ciekawostkę. Nasza postać jest tak zajebista, że ona sobie może pić wodę <laughs> pod wodą. <laughs> Nie wiem, kto na to wpadł, ale no dobra, no bo w trakcie na przykład jak już się jest głęboko, to faktycznie by to tak utrudniało grę, że nawet by mogło to zabić, więc rozumiem to uproszczenie, ale <laughs> zawsze mnie to bawiło. Można się napić butelkowanej wody pod wodą. Nie próbujcie tego w domu, nie polecam. <laughs> Okej, musimy teraz wrócić, może coś się już uda nam stworzyć fajnego. Okej, i myk. Fajnie by to było naprawić, wtedy by nam się szybciej regenerowały tu zasoby w bazie. Okej, guma. O, fajnie, możemy sobie już dwie stworzyć. Zróbmy chyba takie dwa zestawy, jak myślę. <clears throat> Mogą nam się przydać. Okej, czy my mamy bumeranga? Tak, od razu sobie go zjemy, zwolnimy miejsce w ekwipunku. A no tak, bo to jest ten, co go wypuściłem. Dobra, lecimy. Płetwy na pewno, must have. Bo będziemy szybciej pływać.
The fabricator draws from available data to provide environment appropriate equipment, using locally available materials.
O, zestaw naprawczy możemy sobie zrobić, świetnie. Świetnie, świetnie.
For your safety, this setting cannot be overridden.
Co my tu jeszcze mamy takiego? Nożyk by nam się przydał, szkło i bateria. Dobra, zróbmy sobie na pewno nożyk. Fajna opcja.
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Braxis Prime.
Dobra, i tu chwilowo
The knife The only exception.
A możemy sobie zrobić, o dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Lecimy jeszcze szkiełko, zrobimy sobie latarkę. Uprości to nam na pewno całe explore. To by było fajnie zrobić, ale chyba nie mam tego do wynurzenia. Ojojoj, naprawmy sobie tu od razu naszą kapsułę. Będzie ona więcej energii zdobywała.
Lifepod secondary systems online. Running full environment diagnostic and outputting results to databank.
Naprawmy sobie radyjko. Bo tutaj będzie nam trochę to fabuły dawało. O, możecie zobaczyć.
This is Aurora. Distress signal received. Rescue operation will be dispatched to your location in 9, 9, 9, 9, 9 hours.
O, 9999 godzin przyjdą nas uratować.
Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods.
<laughs> No i teraz każdą sekundą będzie nam tu dochodziły jakieś informacje o innych kapsułach, innych ocalałych i będą dawali nam swoje koordynaty i wtedy będziemy mogli do nich pójść, zobaczyć, co tam się stało albo dzieje. To już zależnie od kapsuły. Nie wiem, co zrobić z tego. Ale zróbmy to, żeby zmniejszyć troszkę miejsce w tym ekwipunku i dwie gumy.
Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants.
Chyba będzie git. Przynajmniej tak uważam. PP, tu nie chciałbym tego przerabiać. Co my jeszcze możemy zrobić? Gaśnice inne takie? Nie, nie potrzebujemy. O, zestaw do wynurzania. Bardzo fajna sprawa, lubię to. <coughs> Bo wtedy tylko klikamy i nas to po prostu aż wyciąga do góry. Ok, zostawmy sobie chwilowo tutaj rzeczy, które będziemy dopiero zbierać i zobaczmy, co jeszcze by nam się przydało. Tu na razie nie, bo tu bardziej musimy patrzeć tutaj. Dwa szkło srebro by musieli znaleźć na lepszą butlę. To by była fajna inwestycja, nie powiem, że nie. Konstruktor baz strasznie drogi, chwilowo to możemy sobie o tym zapomnieć. Seaglighty i inne takie musimy zbadać naszym skanerem, żeby on odkrył, na jakiej zasadzie to działa. Ok, odpalę wam latareczkę, bo wiem, że na YouTubie to o wiele gorzej widać na nagraniu niż to, co ja widzę. Ale to ma klimat, uwielbiam właśnie tę grę za ten klimat. O, tu jakieś inne rybki. O, jajo na przykład, obcego. A, nie mogę sobie zeskanować. Byłem przekonany, że można. O, dobra, mamy tutaj ten łupek, fajnie jakby była miedź. Tytan, jej, świetnie. O, zeskanujmy sobie ją, póki ona tak śpi. Ona jest trochę nieogarnięta. O, może tutaj znajdziemy to srebro.
Integrating new PDA data.
Fajnie by było. Oj.
Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
Jest, dobra, mamy pierwsze srebro, ale na pewno tego więcej potrzebujemy. To nie ma dwóch zdań.
Detecting increased local radiation levels.
Radiacja się podnosi, tego się trochę spodziewałem, no bo wiadomo, rozbiliśmy się w wodzie wielkim statkiem, który ma tyle elektroniki, jeszcze jest napędzany innymi rdzeniami.
Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core sustained during planetfall.
Pewnie mamy tu mały Czarnobyl w tej wodzie.
Tam była wskazówka, żeby pociąć te pnącza, ale chwilowo uważam, że nie jest to nam potrzebne. O, użyjemy tej maszynki do wynurzenia się. Widzicie, jak to teraz ładnie szybko idzie? Fajne. I to jeszcze nie jest na baterię, więc możemy sobie używać tego ile chcemy. Dobra, chyba zrobię tą misję, żeby już mi to odznaczyło. Wezmę sobie dwa, nawet w razie czego to można zjeść, więc nie będzie nam przeszkadzało. A ja szukam takich ogólnie skrzyneczek, które dadzą nam, jakby to powiedzieć, recepturę na różne takie lepsze przedmioty. Na razie widzieliście, bardzo mało ich mamy. Ale uwierzcie, ta gra jest naprawdę zaawansowana, jeżeli o to chodzi. Tu jest tyle rzeczy do stworzenia. Jeszcze na dodatek jest więcej takich stołów do tworzenia przedmiotów. Ten to jest dopiero taki podstawowy, a później jest tego jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej. I tu są nawet pojazdy, tu są chyba 3 pojazdy, jeżeli się nie mylę. Więc naprawdę mamy tu bardzo fajny gameplay. Można sobie wiele pozwiedzać.
30 seconds.
Fajnie. W sumie to rozbiłem, a mogłem najpierw to przebadać, no ale dobra. Będzie jeszcze okazja. To akurat nie wątpię. O, mówiłem, akurat się znalazła okazja. Dobra, zaraz też trzeba będzie się wynurzyć, żeby się nie udusić. Dobra. I góra. O, jest pierwszy lewiatan. To jest klasa lewiatańska, to są po prostu gigantyczne takie stworzenia, jak tam widać go w tle. To jest chyba jedyny, który nie jest agresywny, a nie, są dwa takie nieagresywne, a reszta to już... Oj, zobaczycie, czemu ta gra jest w kategorii horror. <laughs> Bo faktycznie można tu się poczuć takie nieskończenie wielki morze, znaczy no jest wiadomo skończone, bo to gra, a zawsze jest taki niepokój, bo to jest to, że człowiek tu się zawsze czuje tak niepewnie, bo woda jest dla nas najmniej znanym w sumie otoczeniem. Więc zobaczycie, później to będzie robiło efekt, bo teraz mamy wiadomo takie miejsce dość spokojne, fajne, przyjemne, miłe, a później będziemy wchodzić już w takie dziwne biomy.
Blueprint acquired.
Tak, tak fajną fabułą. Naprawdę ta gra ma mega fabułę jak na survival.
30 seconds.
Ja też się przekonacie. O, najważniejsze nie dotknąć tych meduz, bo wiadomo, co nam się stanie, trucizna i kaput.
Be advised, a common complication for cave divers is loss of orientation, followed by eventual asphyxiation.
Dobra. A tu nie ma góry? Jest góra, dobra. Bo tu już nas ostrzegała, że najczęściej właśnie się ginie przez to, że nie można znaleźć wyjścia. Ale nie, akurat mamy. Ale faktycznie, nabierzmy sobie tlenu i dopiero tam wróćmy, żeby nic nam się nie stało. Wezmę sobie latareczkę, żeby wam tu oświetlić co i jak. Dobra, pozbierajmy sobie itemki, fajnie nam by się przydały. Dobra, mamy tutaj. O, srebro, o to jest najważniejsze. Ten ołów to chwilowo tak, taki mech, ale jak już jest, to wiadomo, nie będziemy wybrzydzać. Na starcie, jak w każdym survivalu, to się zbiera wszystko. No, a jakby były jagody, to też bym brali, ile popadnie. Tutaj, o, mamy kolejny wapień.
A jeżeli wam w tym momencie odcinek się podoba, to zostawcie lajka, komentarz i subskrypcję, bo to wspiera mój kanał. Już koniec autopromocji. <laughs> No, a więc teraz sobie dalej lecimy. Chyba tu już wszystko zebrane, więc teraz jak najniżej nie dać się im ukąsić. Oparzyć w sumie bardziej. Ale dobra. Lecimy. Fajnie jakbym to wejście znaleźć, bo widziałem, że one skrzynki jakieś broniły. A czy nie broniły, po prostu są i to takie lekkie tylko utrudnienia, ale nie jakieś... Oj, nie mogłem kliknąć numerka. Też najważniejsze, nie udusić się w tej grze. <laughs> To, żeby był wstyd. Jest tyle możliwości na śmierć, że naprawdę uduszenie się to by było chyba najgorsze. Znaczy, najbardziej takie, no, mech. A później zobaczycie, ile tu jest opcji, jak łatwo tu można też paść. Dobra, ile mamy miejsca wokół? No, jeszcze troszkę jest. Więc jeszcze pozwiedzajmy. Fajnie, jakbym sobie znaleźli pojazd, który by nam umożliwił o wiele szybszą podróż po tej całej mapie, bo wiadomo, wtedy szybciej by wszystko zbierali, podróżowali na dalsze miejsca. I łatwiej się wynurzyć, można dłużej pływać, to też jest wiadome. A więc teraz sobie dalej zbierajmy, bo nam się wszystko chwilowo przyda. Dobra, to mamy. O, jeszcze piaskowiec, świetnie. Dobra, teraz sobie wezmę już takie normalne.
30 seconds.
Fajnie jakbym te grzybki teraz znaleźli, żeby baterię tworzyć. O, tu jest stalker. Taki pierwsza, bardziej agresywna ryba, która może nas ugryźć. Ale czemu nie? Można do niej podpłynąć i ją zeskanować. Późniejsze agresywne ryby to na pewno se... Ała, oleję. Bo już takim chojrakiem nie będę jak teraz. <coughs> A zobaczycie czemu, oj. Ta gra to naprawdę was może zaskoczyć, jeżeli ktoś jej nie zna. Okej, a chwilowo mamy 20 minut. Myślę, że odcinki po 20 minut chyba będą lepsze niż po takie 30 minut, ale to już powiedzcie, jak uważacie. Uważam, że taki krótszy materiał jest trochę łatwiej obejrzeć naraz niż taki długi. Bo wiadomo, później tak ogarniać, wracać do niego to nie ma co. A chwilowo sobie mamy dużo rzeczy, zobaczmy, czy coś możemy wykombinować. Nie za bardzo. Tak, na razie tu jeszcze nie mamy do tego przedmiotów, ale to już się znajdzie w kolejnym odcinku. A na razie wam bardzo dziękuję za oglądanie. Napiszcie, czy seria wam się podoba. A jeżeli jeszcze nie jesteście do końca przekonani, proszę dajcie tej serii z 2-3 odcinki, żebyście sobie mogli się wdrążyć. A jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz i naprawdę wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Na razie, cześć, siema.